Deszcze nie spokojne, otargały są, A my na tej wojnie, łanych parę lat, do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa przed nocą. Dążemy tylko zwyciężemy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzu. Gdzieś ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, rudy i na śpiew. My czterej pancerni, powrócimy wierni. Of your sin.